No i tak jak panu wspominałem, nasza firma Royal Photo Sun Execution Solar Energy przyjechałaby i zamontowała panu panele fotowoltaiczne. Zacząłby pan dbać o środowisko i oszczędzać już od pierwszego dnia. Co pan na to?
No to dobra, no ja teraz o, w domu siedzę na rencie, to kiedy tam wam pasuje, to przyjedź i mnie to zamontujta, no w czym problem?
O kurwa.
Słucham?
Nie, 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 przepraszam, to nie do pana. Czyli rozumiem, że chciałby pan, abyśmy założyli u pana takie panele.
No jak pan sam mówi, że to takie dobre ludzie biorą i można trochę zaoszczędzić na prądzie, no to czemu nie? Przyjedź i mnie to fotowoltaikę załóż ta.
Dobrze, proszę mi dać tylko chwileczkę i ja przygotuję umowę. Szefie, problem jest. No co tam, młody? Zgodził się. Co ja mam teraz robić? Nikt nas nie przygotował na taką ewentualność.
Kurde. Nie wiem. Słuchaj, zniechęć go jakoś do tego. Kurde, słyszałem kiedyś od Lucka taką historię, że była jedna osoba, która się zgodziła, no ale co oni zrobili, no to... Kurde, Lucek na L4, no nie, nie będę do niego dzwonił.
Szefie, próbowałem wszystkiego. Zdrowie, że to wcale tak tanio nie wychodzi. Ochrona środowiska, nic. Klient dalej to chce.
O, szlag by to trafił. Dobra, słuchaj, decyzja może być tylko jedna. Rozłącz się! Halo? Halo? Rozłączyli się. No to ci pewno wyjechali, to nie będą jechać przecież i rozmawiać, bo ich jeszcze drapno. Halincia, weź obgarnij, bo montery przyjadą. Na prądzie będziemy oszczędzać.